Witam wszystkich z pięknego miasteczka West Bay. Jest to bardzo małe miasteczko nad kanałem La Manche. Mieszkańcy tego miasteczka zajmują się połowem ryb i krabów, no oraz przede wszystkim turystyka. Turystyk, turystów jest bardzo dużo. No trochę pochodzę po miasteczku, wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Jesteśmy w marinie, w centrum miasta. Główne zajęcie turystów, jak nie ma pogody plażowej, to wszyscy łapią wtedy kraby. Takie sprzedają wiaderka, zestawy całe do połowów. No i sobie łowią kraby. Niedzielny zlot Harley'owców w centrum miasta. Zjechali się miłośnicy motorów. Dojeżdża ich coraz więcej. O, jest Harley, Kawasaki, Kawasaki. Harley'ów to raczej mało jest. Ale wam pokażę, czym tu jeżdżą. Moto Guzzi, Triumph, Harley. Ale takich Harley'ów jak na Florydzie to nie ma. Niestety.
Nawet ten majowy. Trochę zimno. Ludzie w kurtkach, ale powychodzili już.
Mama, branie.
Ma branie? O kurde. O, a tutaj następny poławiacz krabów, tak?
Powiem tyle.
Kraby, kraby łapiesz?
Nie udało się dzisiaj. Może później.
O kurde, pusta siatka, niestety.
Nic się nie złapało.
Nie ma kraba.
Rozczarowany.
A tu jeszcze wycieczki. Dobra kawusia była, proszę panią. A dla mnie gdzie?
Dobra, proszę.
O Boże, bardzo milutka. Piwo na plaży? No pięknie. A Ela? Nic nie masz? O, na sucho.
Liczę na jakąś imprezkę potem.
Gdzie?
O!
Nie wiem. Dzisiaj dużo urodzin tutaj na karawanach. Będę chodzić
Ta?
Też coś słyszałem.
od karawanu do karawanu.
O matko boska. Już się boję.
Na każdą imprezę, tylko tu się.
Promenada. Nad samym, nad samą plażą. Tu ktoś kwiatki zostawił. Idziemy zaliczyć następny klif. To będziemy wchodzić. Ja będę zdobywał klif idąc tyłem i filmując was całą wycieczkę. Nie wiem, lepiej się wchodzi, wiesz, Sebastian? Ręka? Ręka tyłem się lepiej wchodzi, spróbuj. Ale to jeszcze? No, to, to masz podwójne, trudne zadanie. Właśnie witam was. No pięknie, pięknie. Aha. Tu już babcie się zmęczyły, siadają. A tutaj ludzie to mają piękne widoki. No, pomału dochodzimy do szczytu. No i kolejny klif, prawie że zdobyty.
Dziwne tu przejścia są furtki. Trzeba na rowerach, żeby nie jeździć. Trzeba zamknąć, otworzyć i dopiero można wejść dalej. Tu widoki na drugą stronę miasteczka. Hi. How you doing? Good, thank you. No i dotarłem do następnego klifu. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda.
No a tutaj piękny kemping dla kamperów i przyczep kempingowych. No i też są karawany. Korzystając z wiatru z nad klifu, można sobie latać na paralotni. Właściwie to nie, nie wiem, spadochron wielki. Bez silnika, bez niczego. Super zabawa. Trochę walczy z wiatrem, ale wystartował, dał radę. Poszedł.
Najwyższy dom na klifie z pięknym widokiem na kanał. No i oczywiście na całe miasteczko. No tu są bardzo duże odpływy. Zobaczcie, ile wody ubyło. Łódki leżą na dnie. To wszystko na dzisiaj z naszego trzeciego dnia majówki West Bay. Zapraszam do subskrypcji kanału. No i do następnego filmiku. Narazka, bye bye.